Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek, więc tak, dzisiaj zajmiemy się tematem, co Valve mogłoby dodać w letniej aktualizacji, która mam nadzieję będzie za niedługo. Także zaczynajmy. Jeszcze na wstępie chciałbym tutaj wam powiedzieć taką małą aktualizację, jeśli chodzi o serwer Team Fortressa, ponieważ dostałem pytania odnośnie serwera z Minecrafta, a że wyszła już wersja jeden kropka dwadzieścia, to postanowiłem wstrzymać pracę nad serwerem Team Fortressowym i po prostu zacząć od razu jakby ten serwer do Minecrafta, dlatego teraz rozpoczynam jakieś pierwsze prace, pierwsze działania w tym kierunku, oczywiście budowa spawnu i tak dalej. Postaram się, żeby ten serwer był w miarę nie na takiej zasadzie jak było ostatnio, że bossy, questy i tak dalej, tylko bardziej właśnie typu survival, ponieważ nowa wersja, więc tutaj jakby po prostu chcemy poznać tą wersję, tym bardziej, że całkiem sporo dodali wbrew pozorom, chociażby te nowe zbroje, ulepszenia i tak dalej, co mi się bardzo podoba, więc podejrzewam, że nawet będę grać tam z wami. I to tyle na wstępie, także zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiemy, nowa aktualizacja letnia ma być po prostu wielkości zwykłej aktualizacji typu Halloween czy Smissmas, dlatego najprawdopodobniej właśnie Valve doda tutaj jakieś nowe mapy, e, dodanie nowej mapy z letnim motywem, na przykład jakiejś plaży tropikalnej, wyspy lub wakacyjnego kurortu. Mapa mogłaby zawierać unikalne elementy takie jak zjeżdżalnie wodne, hamaki i parasole plażowe, aby stworzyć taką właśnie letnią atmosferę. Valve mogłoby również dodać tutaj nowe skórki do broni, dodanie jakichś letnich motywów, skórek dla różnych klas, mogłyby być na przykład bronie w stylu plażowym, wakacyjnym, gadżety czy inne kolory, wzory i tak dalej, które by również pasowały do tej tematyki. Dlatego właśnie bardzo wiele z tych rzeczy jest również w warsztacie, gdzie możecie właśnie głosować na takie rzeczy, które waszym zdaniem naj-, najbardziej jakby pasują do takich rzeczy i po prostu sobie wybierać takie fajne przedmioty, które chcielibyście zobaczyć w grze. Tym bardziej, że Valve właśnie głównie będzie brało rzeczy do aktualizacji z warsztatu. Z takich gdybań, gdzie tutaj już bardzo optymistycznie byśmy na to patrzyli, no to mogliby również dodać jakiś nowy tryb plażowy albo coś w tym rodzaju, gdzie na przykład gracze mogliby rywalizować w różnych konkurencjach, takich jak, nie wiem, siatkówka plażowa, rzutki lub budowanie zamków z piasku. Mogliby dodać też coś y, przeciwko botom, czyli jakiś M V M specjalnie y, taki wakacyjny, w co oczywiście wątpię, bo tak jak mówię, jest to bardzo jakieś takie optymistyczne. Poza tym mogliby dodać też jakieś wydarzenie specjalne, przeprowadzenie jakiegoś właśnie takiego eventu, jak jest Halloween, które by oferowało jakieś zadania czy nagrody i na przykład by były w tym, tak jak są paczki halloweenowe, jakieś takie specjalne, nie wiem, kokosy może, w których byśmy dropili jakieś wakacyjne czapeczki. Mogłoby być całkiem spoko również. No i z takich innych rzeczy, no to oczywiście tak jak już tutaj Valve zazwyczaj robi, to podejrzewam, że dodadzą tutaj jakieś może cztery drwiny, Parę all-klasowych. Mam nadzieję, że będą nawiązywać do wakacji, tak jak ta drwina e, Demomana, gdzie on leży po prostu sobie na leżaku. No i bardzo dużo czapeczek, przy czym te czapeczki bardzo różnie z nimi bywa, bo ostatnio były takie, bym powiedział, średniawe, ale może dodadzą całkiem fajne czapki, które będą nawiązywać przede wszystkim właśnie do wakacji. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Tutaj jeszcze na zakończenie chciałbym, żebyście wy napisali może jakieś swoje propozycje, co mniej więcej jakby widzicie ten update, że myślicie, że rzeczywiście <laughs> dadzą te przedmioty, które powiedziałem, czy może jeszcze coś dodatkowego, a może coś mniej, może się zawiedziemy. Napiszcie, jakie macie co do tego nastawienie. I tutaj jeszcze na sam koniec, po pierwsze chciałbym tutaj poinformować o zwycięzcy ostatniego kluczyka z naszej serii z loadoutów od widzów i jest nim Słup, dlatego Słup, bardzo cię proszę, podaj mi tutaj swój trade link, czy tam profil Steam, zgłoś się do mnie i po prostu dam ci ten kluczyk, ponieważ go wygrałeś. No i jeszcze tutaj chciałbym zwrócić waszą uwagę na ten komentarz, ponieważ jakiś czas temu grałem właśnie sobie z kolegą topolskim w Team Fortressa i jakiś użytkownik o takim samym właściwie niku jak ja grał ze mną mecz i jest jakby on osobą z zagranicy i śmiesznie, bo w sumie znalazł mój kanał i napisał taki komentarz. W sumie całkiem miło mi się zrobiło, także chciałem wam tylko o tym czymś wspomnieć. Jestem ciekaw, czy nie wiem, może wy kiedyś z czymś podobnym się spotkaliście, ja akurat w sumie to pierwszy raz. Ale dobra, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i zbombardujcie generalnie, kurde, normalnie przycisk lajków i jeżeli będzie tutaj naprawdę dużo lajków, to możliwe, że wrócimy z kolejnym sezonem loadoutów od widzów i również na przykład będzie do wygrania kluczyk. Co wy na to? Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!